W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Bokser.org rozmawia z Kamilem Gardzielikiem, zwycięzcą pierwszej walki w meczu elitarnej ligi bokserskiej PKB Poznań Hetman Białystok. Kolejny pojedynek z Piotrem Sielawą. Spotkaliście się na Mistrzostwach Polski w Koninie w półfinale. Tam wygrałeś, tutaj i w Pniewach na Grand Prix, tak. I tutaj też wygrałeś, ale przeciwnik postawił twarde warunki w ringu.
No tak, dzisiaj to była najlepsza walka Piotrka ze mną. Gdy za bardzo się dałem zepchnąć, też nie byłem do końca przygotowany na mistrzostwach i na Grand Prix. Byłem w szczytowej formie i tam boksowałem o wiele lepiej niż teraz. Teraz braku tego przygotowania. Trochę te matury źle na mnie wpłynęły, to wszystko tak skupione w jednym miesiącu, więc no nie byłem sobą na pewno. Ale cieszę się, że wygrałem, no.
Można powiedzieć, że wszystko do przodu, walka zwycięska i matury, czy wyników jeszcze nie było, ale jakie przewidywania?
Nie no, wyników jeszcze nie było, ale przewidywania są dobre. Ze szkołą zawsze dawałem sobie dobrze radę, to powinno być i tym razem. Też się tak czuję, że będzie dobrze.
Trzymamy kciuki, gratulujemy zwycięstwa.
Dziękuję.